Siema, tutaj Seito i jak widzicie stoję przy portalu do Netheru, co oznacza, że mam na dzisiaj tylko je-, jeden plan. Znaleźć twierdzę. Może bastion przy okazji. Także zakładam czapkę i idziemy. Yy, Okej, pigliny. Gdzieś tutaj kopałem jeden tunel, ten nie. To też nie, tam już zrobiłem sobie dziurę na dach. Gdzieś tutaj miałem tunel, który prowadził do Doliny Dusz, ale teraz nie mogę go znaleźć, także obiorę jakiś kierunek i pójdę przed siebie. No i jest! Twierdza. Tak trochę ją okrążyłem. Nie wiem w sumie, jak ja to zrobiłem, ale w końcu udało się znaleźć. Zobaczmy teraz, jak ona duża jest. Raczej nie za wielka, bo jestem tak daleko od mojego portalu. czterysta bloków, jak widać. Portal jest tam z grubsza zero zero. Dobra, tu już nic nie ma. Tu widzę parę szkieletów. Oczywiście najlepsza sztuczka na zabijanie szkieletów jest taka. Dobra, pierwszy z głowy. Pigliny słyszę, gdzieś z prawej strony. Jakieś blazy by się przydały, bym mógł zacząć szukać drogi do Netheru. E, Okej, koniec drogi. Ślepy zaułek. No chodź, chodź. Wciąż bez czaszki. Tak, wiem, to się rozbija motyką, ale nie mam motyki. Szkoda mi miejsca w ekwipunku na motykę. Ale to sobie światełka zbiorę. Okej, jest blaze. Hmm. Bez pałeczek. O, trochę się ich zebrało. Drugi. Osiem pałeczek, to już jest całkiem nieźle. Aha, tu jest spawner blazów.
O, zbroja dla konia. Miło. Kolejna. I trochę złota. Przydałyby się jeszcze brodawki. Tu nic. Czy to... Nie, to nie prowadzi do brodawek. O, są brodawki. Świetnie, dobra, biorę wszystkie. Piasku dusz mam wystarczająco. Giń, poczwaro. Oho, widzę gasta. To go ustrzelimy z łuku, to nie jest problem. Ja tu jeszcze kilka szkieletów i blazy. Też nie jest problem. Kolejny szkielet zabity. I kolejny raz bez czaszki. Coś nie mam dzisiaj szczęścia, ale tak naprawdę nie przyszedłem tutaj po czaszki. W sumie to tylko przyszedłem tutaj po pałeczki, żeby mieć możliwość pójścia do kresu. Bo to jest tak naprawdę plan na dzisiaj. Chcę zabić smoka. Okej, to całą twierdzę zwiedziłem. trzydzieści pałeczek, niestety żadnej czaszki się nie udało zdobyć. Ale osiem diamentów, trzy zbroje końskie, wszystkie złote, ale i tak pewnie nie będę za dużo ich używał. No i w sumie tyle. Teraz wracam do portalu, gdzieś w tamtą stronę i myślę, że będę, zacznę szukać portalu do kresu. No, niewiele mam tych oczu, ale mam nadzieję, że mimo wszystko uda się chociaż znaleźć tą fortecę. W fortecy wtedy powinny być jakieś dodatkowe oczy. Nie zawsze, ale często są. Także rzucamy. Ok, w tamtym kierunku.
Spadłeś, dobra. Wsiadam w łódkę i płynę tam. No tu po drodze znalazła się wodna świątynia. Całkiem fajnie. Nie tak daleko od tej e, mojej wyspy. Tylko czterysta bloków. O, tam coś przyjemnego widzę. Wieża strażników. Czy jakich tam rozbójników chyba? Nie wiem, jak to się teraz dokładnie nazywa. Na razie tam nie idę, ale na pewno sobie zanotuję lokalizację. Oho! Jestem gdzieś blisko. Już muszę się wracać, za daleko zaszedłem. O, bagna. Tak. Tyle świata opłynąłem, żeby bagna znaleźć, a one tam są. Czy tam też będą żaby? Bo to są te namorzynowe bagna. Aż chyba podejdę, zobaczę. No okej, jestem blisko. To będzie gdzieś tu. Jest. Znalazłem. Co mamy w skrzyni? O. Szablon się przyda. Słyszę Endermana. Jest blisko. Z tej strony. Aha. Powiedz, że dasz perłę. Dał perłę. Super. Idziemy tu. O, kolejna skrzynia. Nie, nic ciekawego. Biblioteka. A. Jakieś książki tu powinny być. Kiedyś to był rarytas, bo tu książkę z naprawą można było zdobyć. Kolejny szablon. No, o, łagodny upadek. To się przyda. Ja te książki też wezmę. Co mamy? Moc. O, to się przyda. Dobra. Są fontanna jakaś. Tu nic nie ma.
O! Tego się nie spodziewałem. Gdzie jest skrzynia? Spawner bez skrzyni? No to trochę dziwne. No dobra, wygląda na to, że ten spawner jest bez skrzyni. Szkoda tylko, że nie szkieletów, a zombiaków. Szkielety byłyby dużo lepsze. Dobra, idziemy tu, tu. Tu nie byłem jeszcze. O, słyszę rybika. To znaczy, że jestem właśnie. Spawner usuwam, niepotrzebny. O ja. Giń. Tylko jedno oko w portalu. Mam wodę? Hmm. Dobra, zrobimy tak. W skrzyniach było żelazo. A żwir powinienem gdzieś tu znaleźć. No dobra, to plan jest taki. Netherem wrócę do domu. Yy, wezmę trochę złota. Pohandluję z piglinami i potem wrócę. Aktywuję portal, zabiję smoka. Brzmi dobrze? Mam nadzieję, że tak. No dobra, udało się wrócić do domu. Teraz biorę trochę złota, stak wystarczy. I idę do netheru pohandlować z piglinami. Oczywiście, jak ich potrzebuję, to ich nie ma. O, jest, jest, jest. Trzymaj. Sam jesteś? Hmm. Ja tylko ciebie widzę. Ej, ale gdzie ty poszedłeś? Złoto tu dla ciebie mam. Łap. Obsydian się przy-, przyda. Czemu nie bierzesz złota? Halo? Czy on nie powinien być zainteresowany tym złotem? I tam widziałem kolejnego. Chodź, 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 chodź. Mam tu coś dla ciebie. No. Bierz.
O, tam jeszcze dwa. Ty trzymaj tu. Zajmij się tym. Chodźcie, chodźcie, gdzie jesteście? Hello? Pomóc ci? I co, koniec. Całe złoto mi zużyliście i ani jednej perły. Jesteście bezużyteczni. Czy w jeden dwadzieścia jeden coś się zmieniło i teraz oni już pereł nie wyrzucają? Nic, zrobię drugie podejście i zobaczymy. Chyba czas odwiedzić tryb kreatywny i zobaczyć, czy w ogóle mogę perły od nich dostać. No dobra, jak widzicie, jestem w trybie kreatywnym. Wszedłem do netheru. Także e, trzymajcie. Zrobimy to tak. Co mam w ekwipunku? Dobra. Opróżnić ekwipunek. O, chyba były perły. Są perły, czyli perły są możliwe. Dobra, to potrzebuję więcej złota w takim razie. O, dostałem perły. Cztery sztuki, to wciąż za mało, ale zawsze jakiś początek. Tu jak widzicie ich zamknąłem. Się przydadzą na później. A... O, który potrzebuje zbroi? Aha. Co wy z nią robicie? Założył sobie, no elegancko, dobra. Teraz się nie zespawnu, nie zdespawnuje. Yy, ogólnie przyszedłem po złoto. Może ich to trochę zdenerwuje, ale nie przyjdą mi nic zrobić. Aha, tamten chce strzelać. Spoko, chłopaki, oddam wam to złoto, nie denerwujcie się. Dobra, jesteście chłopaki. Macie buty, kto nie ma. Żebyście mi wszyscy zostali. Dobra, jest elegancko. Trzymajcie złoto. A tu sobie drabinkę postawię, żebym mógł stamtąd wychodzić. Czy widziałem perły? Chyba nie. Widzę to, co chcę widzieć.
Dwie perły to wciąż za mało, mi się wydaje. To tyle. Macie tam buty. Dobra, całe małe złoto, więcej nie mam. To będzie teraz ostatnie podejście. Jak nie, to będę musiał iść kopać. Albo szukać endermanów do zabicia. Jest, są perły. Dobra, to już jest wystarczająca ilość. Starczy wam, chłopaki. A tu, jak widzicie, mam swoją dziurę na dachu netheru. Myślę, że niebawem nagram poradnik, jak to zrobić. Ja, gdzieś w tym miejscu będzie ten portal. Mam nadzieję, że będzie to na tyle blisko, że się zsynchronizuje. Bo nie pamiętam dokładnie, gdzie to było. Uwaga, wchodzimy. Okej, udało się. Ile oczu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jeszcze dwa zostały. Będzie na skrzynię kresu. Dobra, wchodzimy. Przeskoczyłem. Ups. To nie jest najlepsza pozycja. Mam nadzieję, że mnie smok zaraz nie zwali, bo to będzie słabe. Dobra, już jestem w miarę bezpieczny. Eee, łuk w dłoń. No i pierwsze co, to trzeba poniszczyć mu kryształy. Ok, jestem na zewnątrz, tuż przy filarze. Eee, jedziemy. A, pierwszy trafiony. Eee, woda się przyda. W razie jakbym spojrzał Endermanowi w oko. Eee, ten jest chyba za blisko. Czyli w takim razie już zostały tylko te dwa w skrzyniach. Ała. Eee, miksturka. Bam. To był ostatni. Teraz można bić smoka.
Dla wszystkich niezorientowanych F trzy B i wtedy widać te zielone pola, to jest miejsce, gdzie trzeba trafić smoka, żeby dostał obrażenia. Dobra. Marchewka. Nie patrzeć w Endermanów. I walić go w ogon. No. Udało się. Tak, masa expa. Jest jajo. Na razie nie będę go zbierał. Gdzie jest? Powinien się pokazać gdzieś portal. Jest, jest. No to już w następnym odcinku idę szukać miasta Kresu i oczywiście muszę zdobyć elytrę. Także trzymajcie się, jeżeli się wam podobało. Napiszcie o tym w komentarzu albo subskrypcję dajcie czy coś. Także do zobaczenia. Na razie.